Nie wiem, czy wiecie, ale moje filmy są tak popularne, że lecą w Euro A G D na tabletach. Tutaj gdzieś.
A tutaj, tutaj jest, tutaj, bo ja włączyłem.
O.
Upadli paladyni, paladyni.
Najpopularniejszy serial w internecie.
Halo, halo, tam wszystkich bardzo serdecznie w uszach dzwoni wam Yetem, a to dzwonnik, program informacyjny, w którym przedstawię wam informacje. Uploadowany raz w miesiącu, a, ale ponieważ to jest pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, to przedstawię wam to, co się działo przed mijający i to, co się będzie działo w nadchodzącym roku, tak bardzo pokrótce. Ponieważ nie wszystkich może to interesować, macie tu teraz do wyboru trzy przyciski, dzięki którym będziecie mogli przeskoczyć do interesujących was informacji w filmie. Podsumowanie roku dwa tysiące dwunastego na moim kanale, zapowiedź roku dwa tysiące trzynastego na moim kanale oraz zapowiedź materiałów na nadchodzący miesiąc styczeń. Okej, rozpocznijmy od podsumowania roku dwa tysiące dwunastego. Jeżeli mam to określić jednym słowem, to powiem, że to był rok przerwy technicznej. Tak to sobie fajnie nazwałem. Chodzi o to, że przez dłuższy czas miałem problemy z dyskiem i nie mogłem nic nagrywać. Pierwszy film, jaki wrzuciłem, to było luty. W ferie udało mi się dokończyć e, drugi odcinek e, Gothic Prawdziwa Historia e, Remake. E, robiłem jeszcze trzeci odcinek, który się pojawił w lipcu, ale potem już nie robiłem. Po pierwsze mi się to znudziło, a po drugie do poprzednich filmików zaczęli się ludzie czepiać o prawa autorskie do muzyki. Wolałem to usunąć, żeby nie mieć problemów. Już kiedyś miałem problem z prawami autorskimi i nie chciałem znowu ciągnąć tego tematu. Potem od lutego była przerwa aż do czerwca, w którym pojawił się przede wszystkim vlog, na którym e, omówiłem to, że dysk wrócił. Oraz dwa takie krótkie filmiczki, takie bardzo, bardzo <laughs> so much, czyli chińskie bułki oraz kurwioletta. E, jeżeli macie dużo dystansu, <laughs> to możecie na to zajrzeć, nieważne. E, trzeciego lipca, drugiego lipca wrzuciłem Matura dwa tysiące dwanaście V L O, czyli taka, jak to powiedzieć, taki jakby teledysk do piosenki nagranej przez trzy uczennice mojego liceum, piątego ogólniaka. E, złożony z skrawków filmów i zdjęć e, matury, nie? To to było chyba pożegnanie roku maturzystów. Nieważne. W każdym razie zrobiłem coś takiego. E, data jest drugiego lipca. Ja to wrzuci-, zrobiłem w czerwcu, drugim lipcu dopiero to wrzuciłem. E, przejdźmy dalej. E, od siódmego lipca wróciliśmy do Hitmana Blood Money. Od drugiej misji zaczęliśmy iść dalej i Hitman pojawił się Jeśli ja tu dobrze patrzę, raz w tygodniu. Tak, chyba raz w tygodniu, w poniedziałek, jeśli dobrze pamiętam. Ciągnęliśmy go przez długi czas. E, aż do, jeśli ja tu zobaczę, aż do września. Aż do września ciągnęliśmy Hitmana Blood Money, czyli całe wakacje i miesiąc wrzesień e, robiliśmy Hitmana. W lipcu oprócz tego wrzuciłem jeszcze Mucimy e, z gry Call of Juarez. O co chodzi z tą serią, bo tam jest tylko jeden odcinek. Chodzi o to, że chciałem zrobić taką serię gier multi, taką ogólną. Nazywałaby się Mucimy, tam by były wszystkie gry z gier multi. No ale zagraliśmy jedną gierkę z Call of Juarez, potem jakoś coś się z kojem popsuło, nie mieliśmy pomysłu na inne gierki. Tak jakiś pomysł z, z Mucimy zamarł. No i w lipcu wrzuciłem jeszcze pro, pierwsze wrażenia Pro Evolution Soccer dwa tysiące trzynaście. W sierpniu był tylko Hitman, którego kontynuowaliśmy. I w sierpniu pojawił się, tak, tak, w sierpniu pojawił się pierwszy odcinek Dzwonnika, którego właśnie oglądacie. Dalej, we wrześniu, we wrześniu wrzuciłem kolejną reklamę mojego piątego liceum, tym razem była to reklama na konkurs Nowoczesna Szkoła, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z tym filmem. Oprócz tego we wrześniu wrzuciłem pierwsze wrażenia z gry FIFA dwa tysiące trzynaście, tam FIFA trzynaście, które porównałem do P S a najnowszego. Oczywiście obydwa materiały były z gierki demo, bo pełnej wersji wtedy jeszcze nie było. W październiku wrzuciłem tylko jeden film, tak, tylko jeden film wrzuciłem w październiku. Było to Gothic upadli paladyni i Przyjaźń to magia, czyli taka luźna aranżacja yy, czołówki do serialu My Little Pony Friendship is Magic. Dodałem tam twarze ludzi z upadłych paladynów. I tutaj chcę trochę dłużej posiedzieć nad tym, porozmawiać, bo to jest bardzo ciekawe. Przede wszystkim dlatego, że siedemdziesiąt pięć procent osób, albo może i więcej, które mnie subskrybują, robią to dla upadłych paladynów. Otóż miałem taką koncepcję na upadłych paladynów, gdzie pojawił się opening z My Little Pony. Zrobiłem go raz, dysk mi się zepsuł, zrobiłem drugi raz, znowu coś tam się zepsuło, zrobiłem trzeci raz. I po trzecim razie mówię, nie, nie będę go trzymał, zrenderuję, wrzucę, będzie taka zapowiedź, taki teaser. I teraz od razu powiem, że e, ten, ten opening nie pojawi się, w, raczej się nie pojawi w, w Upadłych Paladynach najnowszych, bo zmieniła mi się nieco koncepcja. Ale no jako teaser, jako taka zapowiedź e, jest bardzo fajny. Podziękowania jeszcze raz dla miadellacros za to, że zaśpiewała ten opening, tą wejściówkę. Wej, wejdźcie na jej kanał, jeżeli kogoś będzie to interesowało, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. W listopadzie pojawił się dzwonnik, w którym powiedziałem o tym, że mam nowy dysk.
Eee, no tak, kupiłem nowy dysk, bo stary cały czas się psuł. No i w listopadzie nic nie wrzuciłem, ale nagrywałem materiały Colina i wrzucałem go z wyprzedzeniem, dlatego też od grudnia rozpoczęliśmy serię Zagrajmy w Colin McRae Rally zero cztery. No i cóż, chcę powiedzieć bardzo serdeczne pozdrowienia ode mnie dla tych trzydziestu czterdziestu osób, które oglądają tego Colina. Szacun dla was, naprawdę. <laughs> Eee. No nie jest to zbyt popularna seria, no ale trudno, no tak już sobie, tak miałem taką chrapkę, to nagrałem. Czas zderzyć się z rzeczywistością. Oprócz tego w grudniu pojawiły się jeszcze dwa materiały z gry League of Legends, w którą, w którą gram od wakacji dwa tysiące jedenastego, czyli teraz będzie jakieś półtora roku. E, bardzo dużo gram, gram, grałem w Lola. E, no i dwa materiały, jeden to był pełna gierka e, trzy na trzy, a druga to e, przedstawienie pent, które udało nam się niedawno złapać. Penta, kill, wiadomo, pięć trupów. No i to wszystko, co udało mi się zrobić w tym y, czasie. Przejdźmy dalej. E, zapowiedź roku dwa tysiące trzynastego. Jeżeli chodzi o serię Let's Play, to powiem o nich szerzej trochę później, bo ogólnie ja nie mam pomysłu tego, co chcę nagrać na Let's Play. To znaczy, no, mam kilka gierek, które chciałbym nagrać, ale czy się uda, czy się nie uda, to zobaczymy, jak będzie z chęciami. Jedno takich gierek jest chociażby Medieval dwa Total War, e, jest chociażby... No mam kilka gierek, które chciałbym nagrać, nie będę tutaj mówił, bo teraz jakoś wyleciałem to z głowy, zapomniałem to sobie wpisać. E, jeśli chodzi o filmy takie typu Machinima, staram się cały czas robić tych upadłych paladynów, mam problemy z... Mam problemy, nie mam weny, czasami brak mi pomysłu, nie mam inspiracji. E, właśnie, inspiracji. I tu chcę coś zacnego powiedzieć. Na początku grudnia założyłem fanpage na Facebooku, e, facebook kropka com ukośnik yetem sto dwadzieścia trzy. Tam, nie, nie, źle mówię. Przepraszam, źle mówię. E, Yetem, e, facebook kropka com ukośnik yetem dziewięć cztery, bo yetem sto dwadzieścia trzy był już zajęty. Yetem dziewięć cztery. Zapraszam wszystkich bardzo na Facebooka i na lajkowanie go. Na razie tam nic nie ma. Nic nie robiłem, no bo go oficjalnie nie zapowiedziałem, że coś takiego istnieje. Ale zapowiadam już fajną taką inicjatywę na Facebooku. Mam nadzieję, że dołączycie do niej. Chodzi o to, że będę oglądał Upadłych Paladynów od pierwszego odcinka do ostatniego i wstawiał wpisy na Facebooku z tym odcinkiem i takim małym moim komentarzem, czyli skąd się wziął taki a taki yy, dowcip, skąd się wziął taki a taki pomysł, co mi się w tym odcinku podoba, jaka jest jakaś anegdotka na temat tego odcinku. Takie różne rzeczy będę starał się przedstawiać. Przede wszystkim ma to mieć znaczenie dla mnie, bo oglądanie starych Machinim daje mi taką inspirację do tworzenia czegoś nowego, że kurna, stworzyłem coś dobrego, mogę tworzyć dalej. No, mam nadzieję, że się dołączycie do facebookowych rzeczy. Razem ze mną będziecie, nie wiem, komentować, może e, robić coś takiego, razem ze mną oglądać Upadłych Paladynów i dawać mi inspirację do tworzenia nowych. Jeśli chodzi o filmy machinimowe, przejdźmy dalej. Ci upadli paladyni przyjaźń to magia. No, spróbuję ich stworzyć, zobaczę, jak to się uda. Innych planów na serię machinimowe nie mam. Mam plany na jeden taki filmik e, niezwiązany z machinimą, a nie wiem, czy wam to zapowiadać, bo nie wiem, czy to się... Dobra, zapowiem, nie? Ale to z bardzo dużym zastrzeżeniem, że to może nie wyjść, nie? Bo, bo to takie, że o, robię, może wyjdzie, może nie wyjdzie. Chodzi coś e, na zasadzie, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, e, mashup, może, nie wiem. W każdym razie wejście na konto użytkownika Sonic the Hedgehog, e, jakieś tam cyferki. Chodzi o film Poland Can Pony. To taki miks e, odcinków My Little Pony oraz polskich e, scen, filmów, gier e, i muzyki. No, chcę stworzyć coś własnego takiego, mam kilka pomysłów, ale czy uda mi się tego tak nazbierać, żeby to mogło wyjść na YouTube, to zobaczymy. E, jeśli chodzi o, no, jeśli chodzi o serię Let's Play, nie mam, że tak jak mówiłem, dlatego przejdźmy może po prostu do e, tego, co będzie w, stycz- w najbliższym miesiącu styczniu. W najbliższym miesiącu styczniu e, kontynuujemy Colina, rozpoczynamy nową serię Zagrajmy w, którą będzie Call of Duty jeden. Oraz mam dla was przygotowane kilka gierek z Lola. Jedną mam właściwie przygotowaną, drugą może niedługo przygotuję. I mam jeszcze dwie, trzy pęty do pokazania, tylko nie wiem, czy już je pokazywać, czy może jeszcze poczekać. Może jeszcze jakaś pęta wpadnie, zobaczymy. No cóż, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć w tym odcinku dzwonnika. Zapraszam bardzo wszystkich serdecznie do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Zapraszam bardzo serdecznie do e, lajkowania profilu na Facebooku, żebym wiedział, że jednak ktoś, ktoś się mną interesuje. Zapraszam bardzo serdecznie do łapkowania tego filmu, abym wiedział, że ludzie mnie cały czas oglądają. Wiadomo, wrzucam te filmy na YouTube po to, żeby ludzie oglądali. I cały czas trzeba coś e, robić. E, podziękowania jeszcze raz dla miadellicros za zaśpiewanie openingu do Gothic, no, do Upadli Paladyni Przyjaźń to Magia. I jeszcze jedne bardzo serdeczne pozdrowienia dla mojego bardzo drogiego kolegi michaduo aka Cirmius za wykonanie tego nowego panelu, który, który mogliście obserwować przez cały ten odcinek. Także e, zapraszam Was do, e, także do zaglądania na te dwa kanały, które poleciłem. I cóż, do zobaczenia w nowym roku. Trzymajcie się. E, dużo zdrowia, <laughs> dużo szczęścia w nowym roku, tak? Żeby wasze postanowienia noworoczne się spełniły przede wszystkim. <laughs> Tak, tak jak moje, żeby się spełniły. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!
No, ja tutaj <laughs> jeszcze chwilkę y, was podtrzymam, bo mi się przypomniała jedna kwestia. Właśnie skończyłem montować tego dzwonnika i przypomniało mi się, że ma, miałem wspomnieć o vlogach. Właśnie tak się sprawa, <clears throat> sprawa tak wygląda, że jak widzicie, y, przez cały odcinek byłem z wami osobiście przed kamerką. E, To była kamerka mojego telefonu komórkowego, nie jest to może najlepsza jakość, ale do niczego lepszego nie mam dostępu. Moim zdaniem to nie jest zbyt, to nie jest aż takie słabe, dlatego też myślę, że można wykorzystać jakiegoś vloga. I to jest takie pytanie, co o tym sądzicie, co byście sądzili o vlogach? A jeżeli tak, to może jakieś tematy mi podsuniecie, które mógłbym poruszyć, bo chciałbym rozpocząć jakąś dyskusję z widzami. Przez te, e, przez te pięć lat, jak istnieje mój kanał, jakoś tak z widzami za dużego kontaktu nie miałem. Właśnie, w kwietniu mija piąta rocznica istnienia mojego kanału i też tak pokrótce mogę zapowiedzieć, że możecie oczekiwać czegoś specjalniejszego. Zobaczymy, co się uda zrobić. No, a teraz to już naprawdę żegnajcie, trzymajcie się, cześć.